Dzień dobry. Kochani, dzisiaj na lekcji matematyki będziemy po raz kolejny bawić się figurami geometrycznymi. Znacie już figury, wiecie, że mamy kwadrat, prostokąt, trójkąt, koło. To są te podstawowe figury, które do tej pory poznaliśmy. Oczywiście figur geometrycznych jest zdecydowanie więcej, ale będziemy się ich uczyć w późniejszym czasie. Przechodzimy do ćwiczeń, bo tak jak powiedziałam, dzisiaj bawimy się figurami. Otwórzcie sobie ćwiczenia z matematyki na stronie czterdziestej szóstej i czterdziestej siódmej i zabieramy się do pracy. W zadaniu pierwszym mamy wykonany domek. Domek został wykonany z figur geometrycznych. Nasze zadanie będzie polegało na tym, żeby sprawdzić, z których figur ten domek zrobiono. Figury znajdują się tutaj obok i są rozsypane. My mamy dopasować, które to figury. Te, które znajdziemy, powinniśmy otoczyć w pętlę. A więc uwaga, zaczynamy. Z czego zrobiono ściany naszego domku? Ściany domku zrobiono z tego prostokąta, a więc otaczamy go pętlą. Następnie z czego wykonane jest okno? Okno wykonano z tej figury. Jak nazwiemy tę figurę? To jest kwadrat. Ma wszystkie boki równe. A drzwi? Która to figura? Mamy i nasze drzwi. Ta figura to prostokąt. Przechodzimy do dachu. Z czego zrobiony jest dach? Dach, jak widzimy, wykonano z kilku figur. Na środku znajduje się taka figura. Co to jest? To jest prostokąt. Znajdźcie go tutaj. Jest prostokąt, który znajduje się na dachu. Obok, tutaj po bokach, znajdują się dwa trójkąty. Bierzemy je w pętlę. Dwa trójkąty. A na dachu znajduje się komin. Jaka to figura? Komin to prostokąt, tylko taki mniejszy. Mamy złapane figury w pętlę, a teraz przejdziemy do policzenia, z ilu figur składa się nasz domek. Uwaga! Ściany jeden, okno to dwa, drzwi to figura numer trzy, dach cztery, pięć i sześć oraz komin numer siedem. Czyli mamy siedem figur, które powinniśmy zapisać, tutaj liczbę siedem, zapisać w okienko siedem. Czyli nasz domek składa się z siedmiu figur.
Kolejne zadanie. W kolejnym zadaniu mamy pociąg. Pociąg też został wykonany z różnych figur geometrycznych. Przeanalizujmy sobie, jakie figury wykorzystano. Wykorzystano prostokąty, jeden, drugi i trzeci. Różnią się tylko kolorami. Trzy duże prostokąty. Czy jest jeszcze jakiś prostokąt? Jest. Jest również mały prostokąt. Czy jest jakiś kwadrat? Jest jeden kwadrat, który ma wszystkie boki równe. Czy widzicie trójkąty? Oczywiście. Jeden, drugi, trzeci i czwarty. A z ilu kół zbudowano nasz pociąg? Jedno koło, drugie, trzecie, czwarte, piąte oraz szóste. I teraz, moi drodzy, nasze zadanie. Trzeba pokolorować odpowiednimi kredkami wszystkie figury, z których jest zbudowany pociąg. Pamiętajcie, że macie dobierać takie kolory, w jakich został pokolorowany nasz już gotowy pociąg. A więc mamy jeden prostokąt w takim ciemnoróżowym kolorze, takim prawie fioletowym. Mamy dwa prostokąty zielone i mamy fioletowe koła, mamy żółte trójkąty, niebieski kwadrat i pomarańczowy mniejszy prostokąt. Znajdźcie te figury. Zaczynamy. Proszę bardzo, jedna figura prostokąt, druga figura prostokąt i trzeci prostokąt. Teraz nasze koła. Jedno koło, drugie, trzecie, czwarte, piąte oraz szóste. A czy te duże koła wykorzystaliśmy? Nie, one zostaną i będą sobie czekać na odpowiedni moment. Uwaga, czy mamy trójkąty? Jeden trójkąt, drugi, trzeci i czwarty. Szukamy trójkątów. Jeden, drugi, trzeci oraz czwarty. Czy mamy kwadrat? Mamy kwadrat jeden i będzie on w kolorze niebieskim. I na koniec mały prostokąt, mniejszy niż tamte pozostałe. On będzie w kolorze pomarańczowym i taki prostokąt mamy. Kochani, dzisiejsza nasza lekcja to będzie naprawdę bardzo krótka lekcja, ponieważ przed nami jeszcze tylko jedno ćwiczenie. To ćwiczenie to ćwiczenie z naklejkami. Wy wiecie, gdzie szukać naklejek, znajdują się one w części środkowej waszych ćwiczeń. Macie tam po osiemnaście figur różnego rodzaju. Macie osiemnaście prostokątów czerwonych, macie osiemnaście zielonych kół, osiemnaście pomarańczowych kwadratów, oraz osiemnaście różowych trójkątów. I teraz na czym polega zadanie? Zadanie polega na tym, żeby ozdobić karty, być może z wróżbami andrzejkowymi, na pewno z wróżbami andrzejkowymi, ozdobić w ten sposób według określonej zasady. Każda karta ma być inna. To jest pierwsza zasada. Druga zasada jest taka, że na każdej karcie ma być pięć naklejek. Nie sześć, nie cztery, nie trzy, a pięć. Czyli musicie pilnować ilości naklejek i musicie sprawić, żeby każda karta wyglądała inaczej. Moi drodzy, ja się też pobawiłam i też wykonałam to zadanie. Uwaga! Moja pierwsza karta wygląda tak. Druga karta wygląda tak. Sprawdzajcie ze mną, czy może tak być. A to moja trzecia karta. A jak Wam się podoba kolejna? Jest inna od poprzednich? No, wymyśliłam sobie jeszcze taki wzór na karcie. Za każdym razem jest pięć figur. A może to Wam się spodoba? No i ostatnia jest taka. Popatrzcie, piękne, kolorowe karty. Każda karta inna, każda wygląda inaczej. I teraz, moi drodzy, z takimi kartami możemy udać się na wieczór andrzejkowy. Moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Dzisiaj mieliśmy tylko chwilę zabawy matematycznej, tak dla rozerwania się, dla powtórzenia wiadomości. Pamiętajcie, że do figur na pewno nieraz jeszcze wrócimy, ale wy pamiętajcie o tych kilku ważnych rzeczach, o których mówiliśmy, o tych kilku ważnych sprawach, że kwadrat to figura, która ma cztery boki, wszystkie boki równe. Przykład kwadratowej figury. Mamy tutaj kwadrat, proszę bardzo. Mamy tutaj kwadrat. Prostokąt to figura, która ma dwie pary boków równych, a więc prostokątem jest nasz dach, część dachu oraz ściany naszego domku, drzwi wejściowe, komin, dwie pary boków równych. Koło to figura, która nie ma ani jednego boku, jest po prostu okrągła, ale idealnie okrągła, nie może być spłaszczona, nie może być wyciągnięta z jednej strony, ona musi być idealnie okrągła. A przyborem matematycznym, który pomaga nam w rysowaniu kół, jest cyrkiel. Oczywiście również w szkole będą lekcje, na których nauczycie się, jak korzystać z cyrkla, bezpiecznie korzystać z cyrkla. I której jeszcze figury nie przypomnieliśmy sobie dzisiaj? Nie przypomnieliśmy sobie trójkąta. Trójkąt to figura, która ma trzy boki, mogą być równej długości, mogą być różnej długości. Różne trójkąty bywają. W każdym razie trzeba pamiętać, że każdy trójkąt ma trzy boki.
Moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o przypomnienie tematu figur geometrycznych i wiadomości o figurach geometrycznych. No i ja teraz zostawiam Was już z Waszymi kartami. Uzupełniajcie je, wypełniajcie pięcioma dowolnymi naklejkami, pilnując, żeby każda karta była oryginalna i niepowtarzalna. Życzę Wam miłej zabawy, do zobaczenia i do usłyszenia na kolejnej lekcji. Pa, pa!